Hej, cześć, witajcie, z tej strony dawsta, to kolejny odcinek, chyba 40 już, 40 odcinek ze Skyrima. Tyle czasu już to nagrywam, no i 400 odcinek ze Skyrima. I chciałem taki plan, żeby właśnie trochę taki większy progres tutaj zrobić z tymi wampirami, no bo ostatnio tak się kręciłem po tym Skyrim, pogadamy z kimś i tyle z odcinka, więc dzisiaj postaram się zrobić trochę więcej. No bo mnie wkurzają już te jakieś te minusy wampirze. Tam poza nagrywaniem sobie zrobiłem w końcu porządek w ekwipunku, jak widzicie, no nie tak mało dźwigu, ale miałem chyba 140. Jakoś tam wszystko sobie wytegowałem, ale tutaj mam jakieś syfy znowu, bo pochodziłem sobie po tych po dungeonach jakichś. Byłem w jakiejś jaskini i gdzieś tam jeszcze byłem, jakiegoś chyba smoka jednego zabiłem. Coś takiego tam było. I co? No i porządek w ekwipunku jest zrobiony, tutaj od razu więcej udźwigu mam.
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników.
A teraz lecimy do tego, jak on miał Falcon jakiś? Falion, dokładnie, Falion.
Będzie musiał zginąć.
Dobra, czyli potrzebujemy klejnot duszy.
Gdy już znajdziesz i napełnisz klejnot, wróć do mnie, a ja przeprowadzę obrzęd.
Ale z tego co pamiętam, to chyba mamy te czarne klejnoty. Jakieś napełnione.
Przywrócę życie twemu martwemu ciału, wampirze.
O! Dobra i pięknie. Mamy chyba czarny klejnot.
Moje talenty bardzo się tu przydają do zapewnienia bezpieczeństwa.
Tu. Mam napełniony, no dokładnie.
Dobrze, spotkamy się o świcie przy kręgu przywołań na bagnach.
Okej.
Pozbędziemy się kreatury, w którą cię przeistoczono.
O, jakaś kobitka. I co, i to tak
W
Moi
szybko minie?
porządku.
rodzice umarli lata temu.
Oj, oj. To było dziwne, nie powiem.
Teraz zajmuje się mną Falion.
Nie, no kurde, jak tylko na tym to będzie polegało, no to będzie fajnie.
Pytałam Faliona, czy mogę iść do Akademii
Dobra, to idziemy tam na te bagna. I o świcie mamy się tam spotkać z nim. Gościu sobie giry moczył. I pytanie, w świetle dnia, zobaczmy jeszcze, co tam zadanie mówi. No, spotkaj się z Falionem o brzasku. Dobra, teraz pytanie, o brzasku. O której to znaczy, okej. Dobra, jest czwarta, czyli jak chcecie to 4:37, to jest brzask.
Dobrze, że jesteś.
Dobra, wiadomo, że dobrze. Skończmy z tym.
Jak sobie życzysz.
Dobra. Jakiś rytuał tu będzie. I w ogóle co do dobrych wiadomości.
Wzywam krainy otchłani. Dom tych, którzy nie mogą mienić się naszymi przodkami.
Oj, coś... To niedługo pewnie będziemy już mieli te
Odpowiedzcie na moje wezwanie.
szklane zbroje. Bo jak patrzymy na internecie, to od 37 poziomu nam będą wypadały zenchantowane i będzie można kupić i trafić w tych skrzynkach i w jakichś tam losowych miejscach.
Jak ze śmierci rodzi się nowe życie, tak w otchłani początek mają rzeczy, które się już dopełniły.
Więc już niedługo.
Wzywam tę moc!
No dobra, ale...
Przyjmij oferowaną przez nas duszę!
I co teraz?
Tak jak słońce jest końcem nocy,
Okej.
Nie wiem, czy to w ogóle, czy przypadkiem ten Falion to nie będzie jakiś zły człowiek i nas tutaj oszukać nie będzie chciał.
Tak ty zakończ mrok tej duszy. Przywróć życie temu oto stworzeniu. Obrzęd został zakończony.
Okej.
Moje talenty bardzo się tu przydają do...
Spoko.
W Mortalu dzieje się wiele złego, a ja staram się.
Dobra, dzięki ci gościu. Nie chcę z tobą już gadać, to idziemy. No to idziemy tutaj to zrobić.
Miasto.
Właśnie co do tej misji tutaj, tej, to kurde nigdzie chyba na mapie nie ma tego znacznika i nie wiem, czy ja to mam jakoś znaleźć. Czy może to będzie na tej innej wyspie. Bo kurde, mi się wydawało, że właśnie, że to będzie jakaś inna wyspa. A na razie wszystko tutaj robimy w tym. Wszystko tutaj robimy w Skyrim, póki co. Ale to no zobaczymy jeszcze, bo to dopiero początek tego dodatku. Już tam chwilę byliśmy, przecież tam popłynęliśmy gdzieś do jakiegoś tego zamku, tam do rodziny tej Sareny. Więc się zobaczy. I chodźmy do Israna szybko. Zobaczymy, co tam się dzieje. Ten gościu tutaj jest przywieziony. To może najpierw pogadajmy z tym. Tamtą misję poboczną zrobić. Dobra, śpisz sobie, śpisz sobie.
Przytulne miejsce, nieprawdaż?
Gunmar. Dobra, dajmy to.
Bardzo dobrze. Choć jest ich jeszcze wiele, wiele więcej.
Dobra, dzięki, dzięki.
Nie trać czujności.
Nie wiem, czy chcę im pomagać tak bardzo. Mogę to przeczytać, mogę, dobra. I właśnie nie wiem, czy tak za bardzo chcę im robić te questy poboczne, bo nie wiem, czy to w ogóle jest jakiś sens. No to się akurat zobaczy jeszcze.
Jestem pod wrażeniem, że tak szybko udało ci się znaleźć kapłana ćmy.
No, dobra.
Na czytanie?
Wszystko gotowe?
Tak. Jedynie daj znać starcowi, kiedy chcesz zaczynać.
Dobra. No to chyba jesteśmy gotowi, co? No dobra, no. Pogadajmy z kapłanem ćmy.
Moja podróż do Skyrim zmieniła się.
Dajmy to pierwsze.
A, mój anioł stróż. Dobrze znów.
Moi towarzysze dobrze cię przyjęli?
To nie do końca gościnność, do jakiej jestem przyzwyczajony, ale ten twój Isran dobrze dba o moje potrzeby.
No pewnie tak, ale... <laughs> No to wiadomo. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No i muszę powiedzieć, że ta forteca jest wspaniała.
O, tam widzę, ktoś wstał.
Mam kilku kolegów, którzy chętnie zbadaliby to miejsce dokładniej.
No i gościu, dobra, jesteś gotowy, żeby przeczytać ten zwój prastary?
O, jak najbardziej. Zobaczmy, jakie sekrety zdradzi zwój.
Dobra. No bo to w sumie może być dosyć ważne w naszej fabule, co tam w zwoju się pojawi.
Gdyby wszyscy mogli być cicho, muszę się skoncentrować.
Dobra, cicho mam być.
Mam przed oczami wizję.
No coś tam niby jest napisane.
Obraz wielkiego łuku. Znam tę broń. To łuk Auriela.
Wielki łuk.
Teraz jakiś głos szepcze.
Czyżbyśmy jakiś mieli fajny łuk dostać?
Musimy zdobyć dwa pozostałe zwoje.
No i pięknie, chociaż wiemy teraz, co robić.
Muszę odpocząć.
Oj, odpocznij sobie, odpocznij.
Czytanie mnie zmęczyło.
<laughs> Męczące rzeczy czytanie.
Chodź, staruszku. Potrzebujesz odpoczynku.
A my co z Seraną pogadamy pewnie.
Poznanej osoby do sekretnych zakamarków miejsca, w którym przyszło mi dorastać.
No ta no, Lidia będzie musiała zostać, co nie, niestety.
Pozbądź się tego piątego koła uwozu, a będziemy mogli...
<laughs> Zazdrosna jest, kurde.
Poczekam na ciebie w dokach.
Spoko. Dobra, Lidia, musisz tutaj zaczekać, niestety.
Wciąż tu jest? Jak sobie życzysz, Tanie.
Dzięki ci za wszystko, że pomagasz i w ogóle.
Czekam tylko na ciebie.
Spoko. To idziemy do tych doków. I jak będziemy tam szli, to kurde, może bym sobie sprzedał parę rzeczy z tego ekwipunku. To ja cię w ogóle słońce nie rani, jak jesteś wampirem? Dobra, poczekajmy chwilę, parę godzin. I zobaczymy, gdzie ona tam pójdzie, bo już nie pamiętam, gdzie te doki były. I zobaczymy, co nam ta Serana powie. O Boże, bo ona dopiero tam idzie do tych doków. O tym to nie pomyślałem. O, uj, tam jest smok, dobra. To jak ona sobie będzie tam szła w tamto miejsce, to my idziemy zabić smoka. Smoki są spoko, bo fajne rzeczy z nich dropią. I tu jest jakaś strażnica mgły. Tyle jeszcze rzeczy do zwiedzenia w tym Skyrim mam, że ohoho. Uj, tam jest kamień jakiś wiedzy czy czegoś tam. I pytanie tylko, czy to jest ten smok? Może być ten. Aj, tylko bez Lidii może być tak trochę słabo. Zwłaszcza, że to jest krwawy smok, to już jest taki mocniejszy dosyć. Ale jest piękna muzyczka Skyrimowa. Dawaj jeszcze gościa krzykiem. Ciekawe, czy się zamrozi. Chyba się... Chociaż się chyba zamroził nawet. Dobra, ale no te krwawe smoki to już są bardziej takie jak ten gość tam wskrzeszał, co nie? Tamte inne smoki. On tam jakimiś krzykami też gadał jakieś rzeczy. Więc może ten krwawy smok jest podobny. Kurde, co ty tam gościu zaatakowałeś? Oj, coś tutaj biega szybko. Tam jest drugi. Oj, coś tutaj. Kurde, jakieś dziwne rzeczy tu są. Dobra, na razie spokojnie, bo tylko ten jest, ale tam jest drugi smok. Dobra. To idziemy się bić z drugim jeszcze. Ale jak mam już tą kuszę i te wszystkie enchanty, to jesteśmy kurde potężni. Rubin bez skazy. Stalowy bełt, bełty sobie pozbieram. Smocze łuski i kości. Chyba nie będę tego zbierał na razie. Chyba teraz mamy wystarczająco dużo tych wszystkich rzeczy. I tam jest smok. Ale my idziemy najpierw tutaj. Pójdziemy tutaj, później tamten kamień sobie zwiedzę. Zobaczymy, może taki będzie ten krzyk jeszcze. Pewnie tak. Oj, chyba mnie będzie atakował. Chyba se odpuścił. Chyba tak, dobra. To my sobie uciekamy. Ja mu problemów nie robię. No, w ogóle pytanie, czy to na pewno jest ten smok. Ale kurde, jakie to jest... Jakie to klimatyczne miejsce.
Dobra, ale gościu. Ty chcesz atakować, czy nie chcesz atakować? Chyba nie chcę. No bo to tak no groźnie strasznie wygląda. Zróbmy sobie zapis na pewno. Na wszelki wypadek, jakby tam miał być ten smok jeszcze. Ale wydaje mi się, że to był już ten smok, z którym się biliśmy. Chociaż jest muzyczka, narasta napięcie. Kościany szczyt odkryto. No i nie ma tu smoka, więc bardzo dobrze. Chyba że się smok gdzieś ukrywa. Trumna widzę. Spoko. Smoczy język. O, miałem kwiatków nie zbierać. Trudno już. Ale nie ma skrzynki nawet. No ale jest smoczy krzyk. Dobra, i co? Poznajesz słowo mocy? Zamrożenie. O. Kurde, mroźny oddech kolejny. Spoko. Oj, ale to ma 30, aż 100 sekund odnowienia, co nie? Dobra, spróbujmy może później rzucić ten krzyk, zobaczymy jak to działa. A ja bym się rozejrzał, czy nie ma tej skrzynki przypadkiem żadnej. No, ale jak możliwe, że smok, oje, jest skrzynka. Tak, wiedziałem, że musi być skrzynka. No smok bez skrzynki to nie smok. Kamień Welkynd. Spoko. Jakie dzikie rzeczy tu są. Nie wiem, czy to jest z jakiegoś tego moda, czy po prostu sobie tako zaczęliśmy znajdować nowe rzeczy. Nie, to takie, no nie za mocne. W sensie nawet spoko, ale to chyba nie dla nas. Może być spoko, jak się bijesz z jakimiś magami, ale no my magii nie potrzebujemy, co nie? I pytanie, gdzie ta sarena jest? I to było chyba gdzieś tutaj, co nie? To dajmy może tutaj na ten wybredny ropuch. I zobaczymy, gdzie ona tam dojdzie. Bo faktycznie to było gdzieś tam na samym czubku tego Skyrim. I gdzie ona jest? O kurde, to aż tam. Ale to w dokach chciała się spotkać. No i miała mi pokazać... Oj, co za kobieta. Miała mi pokazać co i jak, a ona nie chce nam pokazać, tylko będzie szła za mną. No i piękna rozmowa, no. To się ceni. Dobra. Co to za miejscowa? No duży ten zamek, duży.
Co tam jest? No i nie wydawało mi się.
O, jakiś szkielet. Matko boska, czemu u niej w zamku są szkielety? Jakie to mocne są. Kurde. O matko, co to jest? No tamten szkielet tam strzelał, to miał tyle hapeków.
A to tak na strzała padają. Stalowy bełt bierzemy bełty, bo jak nam się bełty skończą, no to no może być ciężej, bo to kusza nie dość, że ma fajne obrażenia, to jeszcze ma ten odpycha tak śmiesznie. I teraz gdzie są te szkielety? Tu jest ten szkielet srany. Żebyśmy go przypadkiem nie zabili, bo no będzie nam pomagał. Tu widzę, że trumna kolejna. I tu jest szkielecik. I ciach gościa. Ale oni strasznie dużo życia mają te szkielety. Nie wiem czemu tak dużo, ale no. No tak może chciał. Gość, o. Wypróbujmy ten krzyk. O kurde. Zoom Radit. Ale czemu gościu wstał? No to było akurat niefajne, że tak wstał. Ale no już mamy wymaksowany ten krzyk, co nie? Szacuneczek. Tylko nie wiem, czy się opłaca z niego korzystać, tak? Na maksa właśnie ten. Czy już nie lepiej będzie z tych krótszych krzyków korzystać? Bo ten ma strasznie długo się odnawia, co nie? Wywar siły sobie z chęcią przygarnę. I zobaczmy tego szkieleta. No bo ten szkielet też... Kurde, czemu mają tyle zdrowia te szkielety, czemu mają? I co, ty będziesz mnie bił teraz? A bo to jest mag, dobra. Ma to sens, ma to sens. Ty masz tylko strzały, ale ten mag może coś mieć. Tu jest, dobra. Bełty, ale śmieszne mają te zbroje jakieś. Dobra. Chyba wszystko stąd. Jedziemy tam do środka.
Tak?
Szybki zapis elegancko zrobiony.
Potrzebujesz czegoś?
I zobaczmy, co nam Serana powie o tej krypcie. Okej, tu jest ślizgacz jakiś.
Kto tam jest?
Uuu, na strzała. Już 3 razy obrażeń. Ale tam ślizgacze to są cienkie stworzenia, jak to się mówi. Dobra, tu jakaś skrzyneczka, nic nie ma niestety. No ale my mieliśmy iść do ogrodu. A nie mieliśmy iść jakimiś kryptami. Chyba że... W sensie no ogród pewnie będzie w tym zamku, co nie w środku gdzieś.
Stara cysterna z wodą. Były takie dni, że pachniała...
Dobra. Nie no, elegancko mamy te obrażenia.
Cóż, ciesz się, że cię wtedy tu nie było.
Że te ogary śmierci na raz padają. Jest na razie dobrze. Dobra, i gdzie mamy iść? Tam chyba gdzieś, co nie? A tam widzę jakieś przejście też jest. Obroża śmierci. W ogóle to psie mięso tak nie za fajnie wygląda. O, to pewnie jakiś krzyk w tym zamku znajdziemy. Tak coś czuję. Bo są...
Kto tam jest?
O kurde, wściekły wampir. <laughs> I na strzała umarł.
Postanowione.
To już te szkielety były silniejsze niż ten wampir. Coś tu ciekawego, nic nie ma. I może jakaś skrzyneczka. O, jest ten. Jest jakaś dźwignia. No chyba, czyli dobrze poszliśmy. Fragment dziennika. Elfi sztylet strachu, spoko. Książka, Wojna Eterium. I sobie tą notatkę jeszcze przeczytajmy. Zniszczenie nam wzrasta. I to będzie w księgi.
I fragment dziennika. No kurde, bo to jest... Z tego, co w ogóle patrzyłem na internecie, to jeżeli są właśnie takie te nieprzetłumaczone teksty, to znaczy, to jest to jakiś tam mod, co nie? No jak mod to nie fajnie, niekoniecznie fajnie, ale tam nie wiem, czy może dodatki też są źle przetłumaczone teraz przez tą aktualizację, czy tylko te mody. Się zobaczy pewnie. Ale otworzyliśmy tutaj bramę.
Tutaj skręć w lewo.
W lewo, dobra.
Jedno z tych podwójnych zabezpieczeń, które mój ojciec wymyślił, gdy dopadła go paranoja.
O kurde, szkielecik kolejny.
Skąd?
No skąd ty szkielecie tutaj? Dobra, idziemy tutaj. Trzeba w ogóle tej Serany słuchać, bo ona nam mówi, gdzie mamy iść. Ty jakie kolce śmieszne. Jaka pułapka. Okej, i... O kurde. No nie za ciekawie to wygląda. Nie powiem.
Kto tam jest?
Ogar śmierci.
Kto tam jest?
I jeszcze tutaj gościu dostanie strzała.
Postanowione.
Elegancko. I cyk. Gościa. No i chyba tutaj już będzie ten... Okej. Jakieś pułapeczki widzę, pułapeczki. Kreatywnie. Ale z tego co widzę, to już chyba będzie zaraz ten dziedziniec. I sobie już go zbadamy, czy tam nie będzie tej matki, czy czegoś tam jeszcze. Sikierka, sikierka. Trucizna, przygarnę z chęcią. No i gdzie teraz iść?
Tak?
Chyba tędy trzeba.
Potrzebujesz czegoś?
Albo tutaj... Nie, to są łańcuchy. Myślałem, że można tutaj pociągnąć za coś, coś tam się otworzy, co nie? Ale no najwyraźniej nie. I co teraz? Serana. No pokaż gdzie. Czy tu, czy tu. A tu jest kuferek, spoko. Taka niespodzianka. Uuu, jaki pajączek. O, na strzała, elegancko. Szkoda tylko, że finisherów tutaj nie ma. Ale to finishery chyba bardziej z łuku i trzeba mieć ten. Z przybliżenia chyba trzeba.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
No i gościu, nic nie potrzebuje. O, spoko. Otworzyło się jakieś przejście. I tam musimy pójść z powrotem. Tylko żebym tam w prawo nie poszedł przypadkiem. I tam mieliśmy iść w lewo. To teraz musimy pójść znowu w lewo, dobra. Tam nie idziemy, bo tam mówiła, żeby tam nie iść. I elegancko tutaj powinno być przejście, zaraz jakieś drzwi.
Tędy można dojść na dziedziniec, przez te drzwi.
Okej. Nie wiem, gdzie ona poszła. O, idzie, idzie, dobra. Spoko. I tędy wejdziemy. Więc fajnie. I zobaczymy. Tylko żeby jej ojciec się nie skapnął.
Jesteśmy na dziedzińcu. O nie.
O kurde. Jaki dziedziniec. Co mi chcesz powiedzieć? Coś z tym zegarem, co? No tutaj coś ewidentnie jest nie tak. Ewidentnie. No gdzie, co ty chcesz?
Coś jest nie tak z tym zegarem księżycowym.
No mówię, coś nie tak, ewidentnie.
Brakuje kilku pieczęci, a tarcza jest przekrzywiona. Nawet nie przyszło mi do głowy, że te pieczęcie można zdjąć.
Kurde, no.
Może moja matka próbuje nam coś powiedzieć.
O kurde. No. Przyjrzyj się zegarowi. Nie mam pieczęci tych. Przyjrzyj się zegarowi księżycowemu. Ławeczka. Północna wieża. No to tutaj na razie nie wchodzę do tej wieży. O, tu jest kawałek pieczęci. Jeszcze jakiś drugi by się przydał. No tu jest wschodnia wieża. Dobra, ale na razie to... Nie mam odpowiedniej pieczęci. Tutaj nie mogę, tu też nie. O! Dobra. To jedną pieczęć mamy znalezioną. Oj kurde, teraz skąd my przyszliśmy? Chyba stąd, co nie? Tak, krypta, stąd przyszliśmy. No i potrzebujemy jeszcze kilka tych, chyba tam były dwa albo trzy. Dwa albo trzy te takie cosie.
Mówię ci, z tym zegarem księżycowym jest coś nie tak.
No ja się domyślam, Serana, domyślam się, tylko problem jest taki, żeby znaleźć te pieczęcie. No tutaj nie ma nic. Dobra, tu nic nie ma, nic nie ma. Tam może coś być ewentualnie. Tu w wodzie może coś być. Ale to... O, jest, tak jak mówiłem. Kurde, tak jak oko wygląda. Nie fajnie, nie fajnie. I teraz dobrą pieczęć znaleźć. Dobra, jeszcze jedną chyba. Może gdzieś w ogródku. Bo gdzie my ją tutaj znaleźliśmy. To może gdzieś tam z tyłu będzie schowany. Takie miejsce, że mogłoby być. No niestety tutaj nie ma. Tutaj też nic nie ma. Ale w ogródku chyba tam coś widziałem. No a jak, widziałem elegancko. Pieczęć pełni księżyca. No. I to tu? Tutaj. O kurde.
Mówię ci, z tym zegarem księżycowym jest coś nie tak.
No przecież widzę, widzę, no i co? O matko, jak się przesuwa.
Bardzo sprytnie, matko.
I teraz pytanie. Czy opłaca się iść tam?
Bardzo sprytnie. Nigdy wcześniej nie dane mi było odwiedzić tych tuneli, ale założę się, że biegną one pod Wprost do ruin wieży.
I na te boki się opłaca wchodzić? Do tych dwóch wież? Dobra, ale to zobaczymy w kolejnym odcinku.
Cóż, przynajmniej się zbliżamy.
Ten już będzie wystarczająco długi.
Chodźmy.
Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować kanał. Z tej strony był Dawsta i do zobaczenia. Pa.